Serwis informacyjny Viribus Unitis. Alicja Kuśmirek Dzień dobry.
i Julia Maciejewska. Zapraszamy na pierwsze wydanie TVsala100 w nowym roku 2017. Przypomnijmy, jak w liceum spędziliśmy ostatni dzień przed świętami Bożego Narodzenia.
Co się dzieje? Gwiazdki świecą? Ło północy dnieje. Świeci? Ło dla Boga, jakieś ich wojsko leci.
Prawdę godos, ale co z tego będzie?
Pójdźmy stąd, bo trwoga, a zbudźmy dla Boga i drugich bratów.
Wstawajcie, aniołowie do nas przylecieli.
Jajemi!
Aniołowie? Może wam się tylko śniło, śliczne snyście mieli.
Czy wiecie, co tutaj się dzieje? Czy wiecie, czemu w nocy ciemnej światło jaśnieje? Oto Bóg wielki maleńkim człowiekiem się stał. Oto Wszechmogący wśród słabych ludzi zamieszkał.
Wędrowaliśmy już długo, aż doszliśmy do tej krainy. Przywiodły nas tu nasze serca, prosto do małej dzieciny.
Kładę dziś przed Tobą mirrę, o Panie, i czynię z wiarą to szczere wyznanie. Tyś jest prawdziwym człowiekiem.
Dlaczego dzisiaj wśród nocy dnieje i jako słońce niebo jaśnieje? Chrystus, Chrystus nam się narodził, aby nas od piekła oswobodził. Oj, maluszki, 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 jako rękawiczka, albo lites jakoby, jakoby, kawałeczek smyczka. Ty nie lepiej by tobie siedzieć było w niebie. Wszak twój tatuś kochany, kochany, Nie wyganiał Ciebie.
22 grudnia w czwartek harcerze, uczniowie naszego liceum, przekazali pani Danucie Szczepanik, dyrektorowi pierwszego liceum, betlejemskie światełko pokoju. Posłuchajmy wywiadu z harcerzami.
Czy po raz pierwszy zostało odpalone w tym roku?
Światełko jest odpalane już od 29 lat, do Polski dociera od 25. Jest niesione sztafetą przez skautów i Polacy odbierają je od słowackich skautów i dalej przekazują, by w każdym kraju zagościł pokój.
To jak dotarło do Turku?
Na początku grudnia wyruszyliśmy w podróż jako reprezentacja chorągwi na zlot betlejemski, gdzie w ostatni dzień, czyli w niedzielę, wyjechaliśmy na Słowację odebrać je od słowackich skautów i przywieźć do Turku.
Dziewczyny, do jakiej drużyny należycie?
Należymy do 58. wielopoziomowej drużyny harcerskiej Rivendell.
A kto jest waszym drużynowym?
Naszym drużynowym jest podharcmistrz Robert Chmielewski.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.
Od listopada 2016 roku działa teatralna grupa pod roboczą nazwą Szeptem. Młodzi artyści spotykają się w czwartki po 13:15 i ćwiczą warsztat teatralny. Jeżeli macie swoje pomysły na nazwę, zgłaszajcie się do świetlicy szkolnej. Najbardziej trafna z nich zostanie znakiem rozpoznawczym adeptów sztuki, a pomysłodawca zostanie honorowym widzem i będzie miał wstęp na wszystkie ich spektakle. Opiekunem grupy jest pani Hanna Choinka. Zobaczmy materiał ze spotkania.
26 stycznia odbędzie się jubileuszowy 10. wernisaż, wystawa twórczości uczniów. W ramach przypomnienia prezentujemy materiał filmowy z jednego z poprzednich wernisaży, a w nim występ zespołu Decalesons, który do dzisiaj wszyscy mile wspominają.
Zapraszam na przegląd prasy.
Z portalu turek.net.pl możemy dowiedzieć się, że licealista z Turku, Mateusz Ulański, zakwalifikował się do drugiego etapu Olimpiady Filozoficznej.
Angelika Arendt nagrodzona w konkursie na esej. Jego motto brzmiało: Prawda poezji, wiersze Juliana Kornhausera. Bardzo miło jest nam poinformować, że wśród nagrodzonych znalazła się uczennica liceum, zajmując drugie miejsce.
Możemy również obejrzeć poprzedni odcinek TVsala100, czyli 72. wydanie serwisu informacyjnego Viribus Unitis. Dziękujemy.
Dziękujemy za uwagę.
Do widzenia.